Znów stara zgraja szczęśliwym trafem, bez głów, bez planów, za to z rozmachem. Do żłobu tłoczy swe tłuste cielska idzie Platforma Obywatelska. Do sądu złodziej śmiało ucieka, bo wszak korupcja prawem człowieka. Czar P R L-u wraca do formy, wdzięczni jesteśmy członkom z Platformy. Zwrot w dyplomacji to rozdział drugi, od dziś będziemy świadczyć usługi. Dla Władimira i dla Angeli, czas na kolanach iść do Brukseli. Szef M S Z-u ma już kaganiec, Śląsk i Pomorze weźmie Germaniec. Trzeba wywłaszczyć polskiego chłopa, wiwat Platforma, wiwat Europa. Angela z Eriką ręce zaciera, by na wschód ruszyć tropem Führera, a za nią ziomków procesja tłumna, wiwat Platforma, piąta kolumna, za towarzyszcza Tuska zdarowie, piją Gazpromu oligarchowie, Władimir Putin z radości śpiewa, nu ciepier budziet tak za Breżniewa. Odwrót z Iraku, z Afganistanu, Osama śmieje się spod turbanu. Taki sojusznik jak Tusk się przyda, wiwat Platforma i Al-Kaida. Koniec z lustracją, koniec rozliczeń, dla konfidentów to koncert życzeń. Od dzisiaj wszyscy jesteśmy święci, wiwat Platforma i konfidenci. Gdy będziesz wrzucać głos swój do urny, elektoracie, wyborcom, a chcesz być sługą Niemca i Ruska, dalej popieraj Donalda Tuska.